Plaster pilnuje Haca. Franciszek Hac przy piłce, świetne wejście między trzech rywali. Kisionek. Piłka do narożnika boiska, Łącz. Dobre wejście, dynamiczne wejście. Gruchala. Kisionek. Dawid Kisionek za trzy punkty.
Let's go home!
Gaik.
Let's go home, ladies and gentlemen.
Piłka do narożnika, Filip Łącz przy linii końcowej. Przygotował się Hac. Gaik za trzy.
Like basketball.
Kisionek na koźle. Jeszcze jeden faul do wykorzystania mają wrocławianie. Uciekał za plecy Wojciech Gaik. Często do linii końcowej, ekstra pas na zewnątrz, ale świetnie na linii podania ustawił się Galewski. Zobaczmy, jak szybki z piłką jest Jakub Galewski. Piłka wraca jednak na obwód Matyga. Trzy sekundy trzeba rzucać. Borys Szopa za dwa punkty. W pole trzech sekund nie trafia Stanisław Gabory, ale zbiera piłkę w ataku. Rafał Matyga za trzy punkty. Szymański. Szymański, ale przeciwko Gaborego. Niecelnie. Zbiera Szopa. No, Sopocianie stawiają mocno na te trójki, ale dziś dwa na siedemnaście. Karol. I grają Sopocianie. Łącz. Filip Łącz. Za trzy punkty Celewski. Zabłocki ściął pod kosz. Galewski świetnie tam jeszcze podał piłkę do Karola Pro. Pędza się Jakub Galewski, ale dobrze wrócili Sopocianie. Szopa. Borys Szopa. Za dwa. Sionek ekstra pas na zewnątrz. Znowu ten swing piłki. Ostatnia sekunda akcji. Na Sionek. Białobrzeski. Białobrzeski wejście na kosz. Tam był wyższy pas. Piłka na drugie skrzydło. Ale znów z problemami w ataku Trefl. Teraz świetnie od Jakub Galewski. Sionek. Świetne wejście. Galewski. Galewski przeciwko Tymańskiemu. Blokowany Sionek przez Matygę. Kolejna bardzo dobra akcja w defensywie W K K Wrocław. Galewski sam na kosz i dołącza. Łącz przeciwko Chałupie i tym razem trafia Prochorowicza. Na boisku ekipa W K K. Galewski trafia! Hac. Jak zwykle przy nim w tym meczu Chałupa. Piłka po obwodzie. Gaik za trzy punkty.
Galewski, ależ oszukał Tymańskiego, Jakub Odpowiedzi Sopocianie, Sionek. Piłka na obwód, Gaik poczuł moc i po raz niecelnie Prochorowicz zbiera. Już dwadzieścia trzy piłki w ataku zebrali gracze Trefla. Borys Szopa. Sionek do Habza, ten z narożnika za trzy punkty. Jakub Galewski. Teraz wraca na obwód Chałupa. Ależ wejście Chałupy.